Pierwszy węgiel jedzie.
To węgiel to
A to dla nas węgiel jedzie. Ciągnie.
na zimę.
Dzień dobry Państwu.
Ścisz trochę tylko. Wyłączyć nie musisz, ścisz. O, starczy.
Dzień dobry Państwu. Dziś mamy środka.
W, w, w Toruniu, w Toruniu terapeutkę dzisiaj odwiedzę.
A.
Na Szurumburum.
A majorek już z policjantką dzielnicową na ty? Wiesz?
A ja wiem, słyszałem, mówiłeś wczoraj.
Już? Wiesz. Halo? Zaraz przyjdę ty. Jak tam dzielnicowa? Majorek, buru buru było z tobą? Czy nie było buru buru? Chyba było w lesie. Bo majorka nie ma. A ty bronisz jego.
Wieści, wieści już doszły, tak?
No szli, że majorek w lesie. No i robię sobie, sobie placówki, placuszki grzeję, bo kupiłem wczoraj, to podgrzeję sobie i tak dalej.
O, no, do mnie też doszły.
I zjem śniadanie i, i podjadę, kupię e, chemiczne rzeczy do samochodu.
<laughs> Już nie mów, że nitro, bo trzeba coś otłuścić.
No.
Mówili, że denaturat dobry jest.
Denaturat i ten.
I poszklanie i narusztowanie denaturatu.
I płyn. Co?
Poszklanie i narusztowanie denaturatu.
No.
No, to weź dwie butelki, no, długa robota dzisiaj. No, to jedna może być za mało.
<laughs> No, bo mamy e, jechać budować dom, to wiesz.
No. No i co?
No i co?
Leczony, leczony i co?
Szanowny Państwo, ośrodku, dyrektorze, terapeutko, leczony, leczony, wydałaś dyplom, certyfikat. Wiesz, ten, twój ten certyfikat o pizdę twoją warty. Wiesz, weź jego zabierz z powrotem. Tam.
No i znowu trzynaście.
Przyjedźcie. <clears throat> A niech i dwadzieścia boli. Dla was, bo wy jesteście wyzyskiwacze tylko. A on był e, narkomanem i będzie, bo to narkomani tylko robią. Jego trzeba leczyć nie od wódki, a od, od narkomanii. Od wąchania, rozpuszczalnika.
No ale jak dalej widzisz tą przyszłość tutaj teraz? Tutaj, w tym domu.
Majora nie będzie. Od razu mówię. Majora nie ma. Że walichy przywiózł tutaj, to chuj mu w dupę. Ja zadzwonię do, do znajomych, ja go niech przyjadą, zabiorą walichy. I niech mają w domu. Ja tu powybieram które rzeczy e, dla mnie, zastaw za e, płacenie za mieszkanie i tak dalej. To się należy się. Tak.
Czyli zdecydowanie mówisz nie i nie będziesz zmieniał zdania?
Nie będzie.
No a jak przyjdzie pod płot i poprosi?
A nie.
Bo on klucza nie ma.
Nie ma. I, i nie będzie wstępu. A jak pójdzie na policję, tym bardziej. Nie będzie dla mnie to.
Będzie dla mnie, że ja nie doniósł.
Dla ciebie na rękę.
Co?
Dla ciebie na rękę.
Dla mnie na rękę będzie. I na nogę będzie. Tak.
Ojej.
Tak. Lu- wy ludzie mówiliście, że on popłynie, jak przyjedzie do Białegostoku. I tak się stało. Widzicie, ja nie piję alkoholu. Już nie będę zostać.
Nie wyciągaj w kółko tej samej butelki.
Tak.
Już trzeba nową kupić, bo ta tak zakurzona, że już wstyd wyciągać taka brudna.
Na... Nie, jak ja będę kupować, to, to powiedzą, że ja alkoholik.
Aha, a. No to dla, dla pokazywania.
Nie można kupywać. Nie można.
Denaturat pokażemy.
No, denatur tak, że kupuję denatury i będę chlał.
O.
Niebieski.
Niebieski.
Majer łąka, a mnie nie można? A kurwa się go macie.
O. No też coś taniego trzeba znaleźć.
No!
No.
Co to?
No i...
Ja jestem inny człowiek? Jednemu wolno, to i drugiemu wolno. Zgadza się?
No pewnie. Dlaczego nie?
A ty bo, bo wypijesz?
O kurde, z tobą zawsze. Po szklanie na rusztowanie mówiłem.
No. No. A idzie ten z placki przewracać.
Ty placków nie przewracaj. No co ty chcesz, żeby one były upadłe? Bo przewracasz placki i co będzie?
Kurwa, grzeje się tam. Kurwa, nie grzeje się maszynka. Światło jest, a nie grzeje się.
O, to ja nie wiem.
To drugą wezmę przyniosę.
A jest na off włączony? No, na piątkę. No to powinno grzać.
On powinno gasić i
No.
on to pali się i pali się.
Może przepaliła się.
Ale światełko jest, pali się.
A to światełko może być, ale kurde, mogło się przepalić. Spirale, przecież tam spirale są. To kiedyś rozmawialiśmy o spirale.
Ja wiem.
Ty znasz się na tym.
Zaraz zobaczymy, jak się to, to nowo przyniosę i postawię.
No, bo nie będzie placków.
No.
Nie będzie placków, to... A placki do... <clears throat> do tego, do denaturatu to akurat.
No.
No, no nie będzie placków, nie będzie denaturatu.
No.
O tych <clears throat> wszystkich <clears throat> się sprawdziło.
A ty byłeś w sklepie?
Nie, nie byłem dzisiaj.
O Jezu. Mleka nawet nie kupił dla mnie.
A nie, nie chodziłem do sklepu. Wczoraj się nawydawało, przepraszam bardzo.
Wódki, o, przepraszam bardzo, wódki na...
A denaturat jest kurde w Zodiaku. Po co ty chcesz jechać do, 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 do Carrefoura?
Nie, ja tylko nie, ja do Zodiaku mówię.
No, w Zodiaku jest. No to pójdziemy do Zodiaka i, i kupisz wtedy mleko.
No. Podjedziemy samochodem.
Samochodem?
Hmm?
No daleko co? Z buta iść.
No.
Daleko z buta iść.
No.
No kurwa. Nie wiem. A masz paliwa tyle, żeby, żeby, żeby dojechać? A na powrót?
Mam. Mam.
Żeby nie pchać samochodu?
Nie, nie będziesz pchać.
No to dobrze, no.
Mówisz jednak, jednak wybierasz tutaj życie bez delikwenta.
A po co mnie? Ja, jak jego nie ma, to, to zobacz. Wesoły, fajnie, cicho jest, telewizor oglądam i tak dalej. A on, a on jak jest to...
Widzę, widzę.
O, jego ciuchy kurwa zapierdolone. Leżą, za, zaśmierdzone. Od, od Moniczki. Moniczko! Wiesz co? Majorek popłynął. Płacz becz po im. Be! Me! Majorka nie ma! I to masz kurwa z nim!
No, Monika, Monika już wie też.
A już Moniczka powiedziała, że Asiu nie przyjedzie na weekend.
No.
Będzie jebanie.
Ale ma do, dowód, że ukończył, to przepraszam bardzo, proszę się nie śmiać, terapię.
Taki dowód to wiesz co?
A.
Piu!
Idź, idź placki patrz.
Popłyną razem z nim. No kurczę, trzeba nową maszynkę przynieść.
Nie grzeje?
Nie, chyba. Zaraz zobaczę jeszcze.
U, awaria plackowa.
Nie.
Grzeje czy nie grzeje?
Nie. Ja tylko się palę, a nie grzeje. Idę po nową maszynkę.
No widzisz.
Muszę nową maszynkę przynieść. Z werandy.
Co, będziesz umiał naprawić?
Co?
Będziesz umiał naprawić?
Da się naprawić, ale nie mam czasu. Mam...
No nie teraz, no.
No.
No. To ta biała.
Gdzie ona biała no była?
Była biała.
Była biała.
No, czy, czy tak grzeje?
Tak, tak grzeje. Tak grzeje.
No. Na fula.
Tak, zaraz się zagrzeje. I co tu znaczy? I zjem, podgrzeję, wszystko zjem i
Do roboty.
do, pra- do pracy.
O, do pracy, do roboty to W.
No, do pracy.
Aha.
Polacy.
Rodacy do pracy.
Polacy. A wy nie, nie umiecie pracować. Wy umiecie?
O, jaki diabeł.
No. A! Te, też pierdolę ciebie.
<laughs> A ja.